Hej, widzowie, jestem Natia w dzisiejszym filmie. Jesteśmy w Agar.io. Ta gra była nagrywana ostatnio 27 września. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Przeczytam wam statystyki mojego kanału. No to tak. Płeć: mężczyźni 89,0%, kobiety 10,4%, określona przez użytkownika 0,6%, region Polska 81,4%, czas oglądania przez subskrybentów, widzowie bez subskrypcji, którzy mają przycisk subskrybuj czerwony, to 79,8%, a subskrybenci 20,2%. Dobra, telefon wyciszony, tryb samolotowy, godzina 19:20. Dam nazwę sobie, wiadomo, 222 skins. Niech będzie, a musiałbym wykupić. Dobra, a to niech będzie, widzowie, losowy. Ten film nie jest sponsorowany, jakby co. No właśnie.
Rock jest tylko jeden. Włącz i posłuchaj go w Antyradiu.
Dobra, let's... Aha. No tak, najszybsza rozgrywka, widzowie, ever. Miałem wam zacząć tłumaczyć, o co tu chodzi. <laughs> Miałem tłumaczyć, że to ja mam ich zjadać, a nie oni mnie. Gram jedną sekundę. Bardzo długo, widzowie. No po prostu super. Zobaczymy, jak teraz pójdzie. Mam nadzieję, że nie będą szybkie rundy. Musiałbym sobie pograć. A czasami trzeba z tej gry wyjść i wejść. No. No i chyba właśnie tak trzeba będzie zrobić. Więc wychodzimy. Dajemy Agar.io. No, play. Oczywiście reklama.
Szukasz wydajnego oczyszczacza powietrza? W super cenie znajdziesz go w Media Expert. Zadbaj o czyste powietrze w Twoim domu. Pozbądź
Dobra, let's go. Tutaj myszką się kieruję. Aha. Chciałem coś wam jeszcze pokazać, no. Już mnie zjadła. Coś mi dzisiaj nie wychodzi.
Co to jest tak za każdym razem? Czekajcie, może inny... O, menu czeka, że chce wejść. Może inny link dam. Po prostu na dam. O. <clears throat> No. Okej. I go. No. To jest. No dobra, to muszę, widzę, wyjść w takim razie. I... Nie tu. Czekajcie. I... Dzisiaj u mnie, widzowie, padał śnieg. Nawet był lód troszkę. To tutaj wszystko, prawda? Ale zaraz stopniu, bo wiadomo, jest na plusie. No. No i znów ta reklama.
Rok jest tylko jeden. Włącz i posłuchaj go w Antyradiu.
Ale musiałem teraz troszkę dłużej pograć, widzowie. To tak być nie może. Ja się tu zaraz kuję. To jest nauczka, że często nie gram te gry tylko na filmie. Odczep się ode mnie. Aha. Nie, no to dzisiaj żart. To jest dzisiaj żart. Naprawdę. A to super, kolejna długa partia. Po prostu tyle się nagrałem. I no. A play. Play, ale play nic. O, czyżby? O. Nie, tylko zachętę robią. Muszę znów wyjść. Rewelka. Znaki drogowe, jeszcze to mam Street Hero, Among Us, Agar.io. Czekajcie, czy coś tutaj by mogło. Nie, no dobra. Gra komputerowa z 2015 roku. A dzisiaj po prostu najszybsze partie mojej kariery.
Ej, a, typ 7. Nie, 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 od niego to uciekam. Jak najszybciej. Bo ja chciałbym sobie wreszcie pograć. A nie od razu ginąć. Chociaż Mongo bym chciał zjeść. No, Mongo. <clears throat> O, nie da się, dobra, to uciekam. Jeszcze nie jestem aż taki rozbudowany, żeby cię zjeść. No to Mongo, miałeś szczęście. O, tutaj też jest dużo. Ja uciekam, nie to, że się boję, tylko no ja chciałbym sobie wreszcie pograć dłużej po prostu. A nie, że gram parę <laughs> sekund, nawet nie minut i już się kuję, tylko chciałem sobie pograć. A rzadko gram te gry, no odczepcie się. Szkoda, że tu nie można grać jako przyspieszenie. Odczepcie się. Ach. No. To jest po prostu dramat. Ale przynajmniej pograłem minuta i 15 sekund, to już troszkę dłużej. No ale jeszcze będzie reklama. Prawdopodobnie. Zaraz. No bo jak, żeby inaczej. No właśnie. No.
Widaron. Chroni drewno przed słońcem, deszczem, śniegiem i mrozem. Widaron. Chroni i dekoruje drewno. Otocz drewno opieką.
No dobra, ten film nie jest sponsorowany. Dobra, Agar.io. Play, to będzie ostatnia runda, widzowie. Więc 8, 8. Teraz ty się ode mnie oczep. O. Cel, jaki masz cel, żeby mnie zjeść? Ja raczej na palucha poluję. Paluch. Daj mi się chociaż ty skuć. A nie, bo on jest większy, dobra. No to już wiem, jaki dam tytuł filmu. Bo dzisiaj było pechowo. Chociaż żebym 2 minuty pograł, widzowie, to już byłoby chociaż mniej stracone. <clears throat> A i tak się za minutę będę musiał dać skuć, bo będę musiał kończyć film. No ale chociaż nie... O, Zeus. Jak nie w Horizonie Zeus, to tutaj Zeus. Aha, nawet nie było minuty, tylko 45 sekund.
A tak to niestety czasami bywam. Widzowie. Czekajcie. Ile rakiet padło na Ukrainie, bo teraz tam trwa wojna, jestem ciekawy, ile tam jest, spadło rakiet. Czekajcie. Największy atak Rosji od miesięcy, 120 rakiet wymierzonych śpiących cywilów. No, taka wojna właśnie.
Chcesz wynająć lub sprzedać mieszkanie, dom albo działkę?
No.
Nie trać czasu na wypełnianie dziesiątek formularzy.
A Polska coś tam reaguje.
Nie trać majątku na pośredników nieruchomości.
Ale dobra, to nie jest temat na dzisiaj.
Tylko raz.
Kiedyś może do tego przejdziemy. Ale no dzisiaj Agar.io nie było ekscytująco dla mnie. No, do tematu wojny kiedyś powrócę, może jutro. No ale na tym dzisiaj zakończę film. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. 19:30, 10 minut. Więc hej i hej, do jutra.